Policjanci wyjaśniają okoliczności wypadku, do którego doszło na Krajowej Siódemce w pobliżu miejscowości Rychnowo. Po godzinie 18 doszło do czołowego zdarzenia dwóch samochodów. Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy wynika, że kierowca jadący BMW od strony Warszawy na podwójnej ciągłej rozpoczął manewr wyprzedzania, po czym zderzył się czołowo z jadącym z naprzeciwka Oplem Insignią. W wyniku tego wypadku śmierć na miejscu poniósł 29-letni kierowca BMW. Jego pasażer został helikopterem przetransportowany do szpitala. Do szpitala trafiła również kobieta kierująca Oplem Insignią. W tej chwili na miejscu policjanci pod nadzorem prokuratora wyjaśniają wszystkie okoliczności tego zdarzenia.
No, a czy wiadomo coś o tym dzieciaku? Więcej? Jakie ma szanse?
Helikopterem został przetransportowany w ciężkim stanie do szpitala.